Święta wprawdzie są czasem rodzinnych spotkań przy wigilijnym stole, ale prawdziwy gracz będzie odliczał minuty do chwili, kiedy wreszcie odpali ulubioną grę. Oto pięć pomysłów na prezent, które ucieszą serce każdego gamera. HyperX Quad Cast to klasa sama w sobie. Mikrofon zbudowany w myśl wszystko w jednym. Znajdziemy tutaj wbudowany pop filtr, zawieszenie antywstrząsowe, cztery tryby kierunkowe oraz podświetlenie informujące o trybie pracy. Z takim sprzętem poczujesz się jak w radiowym studiu i będziesz mógł rozwinąć karierę streamera i youtubera. Jeśli boisz się, że powiesz za dużo, wystarczy jedno kliknięcie, aby wyciszyć mikrofon. Wygodniej się po prostu nie da. HyperX Pulsefire Dart to mysz, która szybko zdobędzie serce gracza i zadomowi się w jego dłoni na długo. Z pewnością pomoże w tym jej ergonomiczny kształt oraz boki pokryte przyjemną w dotyku imitacją skóry. Sercem tego gryzonia jest czujnik optyczny o rozdzielczości szesnastu tysięcy D P I i przyspieszeniu pięćdziesiąt G oraz trwałe i precyzyjne przełączniki Omron. Najważniejsze zostawiliśmy jednak na koniec. Pulsefire Dart jest bowiem myszą bezprzewodową. Niezawodne połączenie radiowe zapewnia pełną swobodę ruchu, a wbudowany akumulator wystarczy nawet na pięćdziesiąt godzin grania. A co gdy energii zabraknie? Można kontynuować grę w trybie przewodowym lub szybko naładować myszkę indukcyjną ładowarką. Idealnym uzupełnieniem myszy Pulsefire Dart będzie właśnie takie urządzenie. Ładowarka ChargePlay Base ma certyfikat Qi i jest w stanie szybko uzupełnić energię w dwóch urządzeniach jednocześnie. W tym samym czasie możesz więc ładować myszkę i smartfona lub słuchawki. Z takim gadżetem zawsze będziesz gotowy do akcji. Ok, mamy już myszkę, czas więc uzupełnić zestaw gracza o klawiaturę. Trudno o lepszy wybór niż HyperX Alloy F P S R G B. Za tą długą nazwą kryje się mechaniczna klawiatura o efektownej stylistyce z kolorowym podświetleniem. Solidna stalowa konstrukcja gwarantuje, że klawiatura pozostanie stabilna nawet w czasie najbardziej gorących rozgrywek, a przełączniki Kailh Silver Speed wytrzymają do siedemdziesięciu milionów naciśnięć. Co ważne, do ich aktywacji potrzeba minimalnej siły, co pozwala zaoszczędzić ułamki sekund i zyskać przewagę nad przeciwnikiem. Zwycięstwo nigdy nie było tak blisko. Kultowe słuchawki HyperX Cloud Alpha powróciły w ulepszonej wersji, a to chyba wystarczający powód, aby o nich wspomnieć. Nowością jest między innymi wirtualny dźwięk przestrzenny opracowany we współpracy z graczami. Brzmienie słuchawek można wygodnie zmieniać za pomocą suwaków umieszczonych na nausznikach. Nie trzeba więc przerywać rozgrywki, aby dopasować dźwięk do własnych upodobań. A co pozostało takie samo? Oczywiście legendarny komfort zapewniany przez nauszniki z pianki pamiętającej kształt oraz wytrzymały aluminiowy pałąk. HyperX Cloud Alpha S to słuchawki, których nie chce się zdejmować. I to już wszystkie propozycje na prezent dla graczy od HyperX. Jesteśmy pewni, że uzbrojony w takie akcesoria gracz będzie gotów stawić czoła największym wyzwaniom, a zapowiedzi gier na nadchodzący rok pokazują, że na nudę z pewnością nie będzie można narzekać.